Poród w średniowieczu był wydarzeniem nie tylko bolesnym, ale też symbolicznym. W oczach wielu kobiet przypominał śmierć i często do niej prowadził. Właśnie dlatego w niektórych częściach Europy pojawił się zwyczaj, który dziś brzmi jak makabryczna legenda. Kobiety rodziły w trumnach. Nie były to zwykłe trumny. Niektóre z nich nazywano łożem przejścia. Drewniane, głębokie, o prostych ściankach, przypominały miejsce pochówku. Z zewnątrz wyglądały jak skrzynie, ale ich wnętrze było wyścielone tkaniną. Wiele z nich miało wgłębienie na głowę i specjalnie wzmocnione dno. Nie bez powodu. Dla średniowiecznego człowieka poród był ryzykiem śmiertelnym. W niektórych regionach, szczególnie wśród chłopów, 1 na 5 kobiet umierała przy porodzie pierwszego dziecka. Była to liczba przerażająca. Nie tylko dla kobiet, ale i dla wspólnoty, która wierzyła, że śmierć przy porodzie to kara albo znak. Dlatego porodowe izby coraz częściej przypominały nie miejsce życia, ale przygotowania do śmierci, a trumna porodowa miała znaczenie głębsze niż tylko praktyczne. Średniowiecze nie znało medycyny, jaką znamy dziś. Nie istniała koncepcja sterylności. Nie wiedziano, czym są bakterie, a lekarze nie interesowali się zbytnio kobietami. Porody należały do domeny kobiet, akuszerek, wiejskich znachorek i matek, które przeszły to już raz. Ale to, czego brakowało w wiedzy, nadrabiano wiarą. Wierzono, że ból porodowy to kara za grzech Ewy. Kobieta miała cierpieć, bo skusiła mężczyznę, a każde dziecko, które opuszczało łono matki, było skażone pierworodnym grzechem. Zanim kobieta zaczęła rodzić, dom wypełniał się modlitwami. Zapraszano kapłana, który błogosławił izbę i święcił zioła. Niektóre kobiety prosiły o spowiedź przed samym początkiem skurczy, tak jakby przygotowywały się na śmierć. I właśnie dlatego trumna porodowa miała wymiar duchowy. To nie była tylko skrzynia. To było miejsce oczyszczenia, przejścia, niemal jak grób i kołyska w jednym. Jeśli kobieta przeżyje, trumna stanie się świadkiem narodzin. Jeśli umrze, nie trzeba będzie jej przenosić. Makabryczne? Dla nas tak. Dla nich rozsądne. W chłopskich domach nie było oddzielnych pomieszczeń do porodu. Najczęściej wykorzystywano kuchnię lub izbę sypialną. Ale gdy poród był szczególnie trudny albo kobieta już wcześniej miała komplikacje, przygotowywano specjalne miejsce – izbę porodową.
W kącie, na słomie lub we wspomnianej trumnie porodowej kobieta miała czekać na ból, krew i, jeśli Bóg pozwoli, na życie. Nie była sama. Towarzyszyły jej kobiety z rodziny, sąsiadki, czasem też lokalna zielarka. Ale nie mogła mówić zbyt wiele. Wierzono, że mówienie podczas porodu osłabia ducha, a krzyk przyciąga złe moce. Cisza była symbolem pokory. Zdarzało się, że jeśli rodząca zaczynała krzyczeć z bólu, starsza kobieta zakrywała jej usta dłonią i szeptała: nie bluźnij, nie wołaj szatana. W izbie często gaszono światła. Światło miało bowiem przyciągać duchy, a cień chronić dziecko przed spojrzeniem demonów. Obok łoża porodowego świeca, zapalona od ognia w kościele, miała wskazywać duszy drogę, jeśli opuści ciało. A jeśli kobieta umarła, nie wynoszono jej natychmiast. Zostawała tam, gdzie zmarła, w trumnie, w której rodziła, na znak, że cykl się zamknął. Trudno to sobie dziś wyobrazić, ale w średniowieczu trumna porodowa była rozwiązaniem praktycznym. Nie istniały łóżka szpitalne, nie było stalowych konstrukcji ani wygodnych materacy. Rodzono na ziemi, na deskach, a często po prostu w czymś, co przypominało skrzynię na zboże. Z czasem te skrzynie zaczęły przypominać prostą trumnę, drewnianą, ciasną, z nieco podwyższonym zagłówkiem. W niektórych wsiach przekazywano je z pokolenia na pokolenie. Były wykorzystywane nie tylko przy porodach, ale też przy chrzcie i śmierci. Jedna kobieta mogła być w niej 3 razy, gdy rodziła, gdy jej dziecko było chrzczone i gdy sama odchodziła. Wiele z tych trumien było ozdabianych. Na deskach wypalano znaki krzyża, modlitwy, a czasem symbole ochronne, na przykład oko opatrzności, runy lub splecione zioła. W niektórych regionach Europy popularne było też wypisywanie imienia świętej Małgorzaty, patronki kobiet rodzących. Jej imię miało chronić przed rozerwaniem przez szatana, jak mawiano. Ale to, co najbardziej uderza w zapiskach kronikarzy i relacjach ludowych, to spokój, z jakim traktowano poród w trumnie. Nie był to akt rozpaczy. To było przygotowanie na cud albo na śmierć. Zwyczaj używania trumien porodowych nie był zapisany w prawie ani narzucony przez Kościół. Był to rytuał ludowy, przekazywany ustnie, obecny głównie na wsiach, w domach chłopskich i w biedniejszych rejonach Europy Środkowej. Nie we wszystkich regionach występował tak samo, ale tam, gdzie kobiety miały najmniejszy dostęp do opieki medycznej, Trumna stała się symbolem bezpieczeństwa lub przynajmniej ostatniej nadziei. Niektóre kobiety same budowały swoje trumny porodowe wraz z matkami, siostrami, a nawet mężami. Przygotowywały ją miesiącami z drewna lipowego, brzozowego lub dębowego, często dokładnie tej samej, z którego robiono później trumny pogrzebowe. W ludowej wyobraźni miało to głęboki sens. Z tego drewna przyszłam, w to drewno wrócę. Kiedy kobieta czuła zbliżający się poród, ustawiano trumnę w kącie izby, pod ikoną lub krzyżem. Zioła i święcona woda obok, świeca przy głowie, a często też kawałek chleba wsunięty pod poduszkę, symbol życia albo ostatniego posiłku. Dla kobiet, które widziały śmierć przy porodzie wiele razy, to nie była przesada, to była prewencja i oswojenie lęku. W średniowieczu poród nie był tylko biologicznym wydarzeniem. Dla wielu kobiet był sądem ostatecznym, testem ich grzechu, czystości i wiary. Śmierć przy porodzie traktowano niekiedy jako karę boską, zwłaszcza jeśli dziecko poczęte było poza ślubem lub jeśli kobieta miała przeszłość uważaną za niemoralną. Zdarzało się, że kobiety same prosiły o poród w trumnie, nie ze względu na wygodę, ale z powodu przekonania, że Bóg ich osądzi. Trumna była formą pokuty, a ból miał zmyć winy. Niektóre akuszerki szeptały podczas skurczy modlitwy egzorcyzmujące. Wierzono, że złe duchy mogą ukryć się w ciele kobiety rodzącej i zaatakować ją w chwili słabości. Dlatego kobieta nie mogła być sama, ani nawet zasnąć przed porodem. Nocne modlitwy, czuwania i kadzidła miały chronić przed duchową krwią, która mogła wypłynąć wraz z dzieckiem. Trumna w tej logice była nie tylko miejscem przejścia, ale także izolatką przed siłami nieczystymi. Chroniła duszę, ale też zamykała poród jak skrzynia, z której nie mogło nic uciec. Nie bez znaczenia była też pozycja rodzenia. W trumnie kobieta nie mogła uciec, nie mogła się szarpać ani wstać. Musiała leżeć, pokornie, jakby już zmarła. W wielu wsiach Europy kobiety rodziły w ciszy. Nie dlatego, że nie bolało, ale dlatego, że tak nakazywała tradycja. Krzyk był traktowany jako brak wiary, a czasem wręcz jako bluźnierstwo.
Wierzono, że dusze zmarłych mogą przyjść, jeśli kobieta wyda z siebie zbyt wiele dźwięków. Dlatego w izbie porodowej panowała atmosfera niemal pogrzebowa. Trumna porodowa idealnie wpisywała się w ten obraz. Zamykała ciało, ograniczała ruchy i tłumiła dźwięk. Czasem na jej krawędziach układano grube koce, słomę, zioła. Nie tylko dla wygody, ale też, by nikt poza izbą nie słyszał, co się dzieje. Zdarzało się, że gospodarz wychodził z domu, a dzieci były wysyłane do sąsiadów. Poród był sprawą wyłącznie kobiecą i świętą. Tylko kobiety mogły być świadkami tego cierpienia. Mężczyzna nie miał prawa wejść do izby, chyba że wezwano księdza. W ostatniej chwili. W niektórych regionach zakazywano nawet wzywania pomocy, jeśli coś szło nie tak. Bo jeśli Bóg zechce, to pomoże, a jeśli nie, nikt mu nie przeszkodzi. I tak właśnie wyglądały porody, jak nocne czuwanie przy zmarłej, tylko że tym razem z nadzieją, że nie umrze. Trumna nie tylko towarzyszyła temu wydarzeniu. Ona była jego symbolem. W średniowieczu poród był najczęstszą przyczyną śmierci kobiet w wieku rozrodczym. Statystyki, choć nieprecyzyjne, mówią o tym, że nawet 1 na 10 kobiet umierała przy porodzie lub w ciągu tygodnia po nim, a przy braku dostępu do pomocy nawet 1 na 5. Gdy kobieta umierała, wszystko działo się bardzo szybko. Trumny porodowe, które miały być jedynie miejscem przejścia, stawały się prawdziwymi trumnami. Ciało nie było przenoszone, kładło się je głębiej w skrzyni, twarz zasłaniało białym płótnem, a dziecko, jeśli przeżyło, zabierano i oddawano pod opiekę innej kobiety. Często do siostry, matki lub sąsiadki, która jeszcze miała mleko. Ale co najstraszniejsze, zdarzało się, że kobieta i dziecko umierali razem. I wtedy trumna, w której nastąpił poród, była znoszona do chłodnej piwnicy albo wystawiana na zewnątrz, pod przykryciem z desek i ziół. Nie zawsze było kogo wezwać, nie zawsze był ksiądz. Czasem najbliższym rytuałem była tylko modlitwa sąsiadki. Trumna, która miała być metaforą, stawała się dosłownym końcem. Cisza, która towarzyszyła porodowi, przechodziła w ciszę wieczną. W najbardziej dramatycznych przypadkach zdarzało się, że kobieta umierała w trakcie porodu, a dziecko jeszcze żyło. To był wyścig z czasem. Wiejska akuszerka musiała podjąć decyzję, spróbować wydobyć dziecko siłą albo pozwolić mu umrzeć razem z matką.
Nie istniały zabiegi chirurgiczne, nie było cesarskich cięć, a przynajmniej nie takich, które kończyły się przeżyciem kobiety. W nielicznych kronikach zanotowano przypadki, gdy ciało matki rozcinano po śmierci, by wydobyć dziecko i ochrzcić je, zanim umrze. Dlaczego to takie ważne? Bo jeśli dziecko nie zostało ochrzczone, nie mogło zostać pochowane na cmentarzu. Wierzono, że jego dusza trafi do limbus puerorum, miejsca między piekłem a niebem, gdzie czekają dzieci nieochrzczone. Dlatego w takich przypadkach trumna porodowa zmieniała się w miejsce dramatycznego rytuału. Jeśli akuszerka była wystarczająco szybka, mogła ochrzcić dziecko, chociażby wodą z dzbanka, zanim wydało ostatni oddech, a jeśli nie zdążyła, zarówno matkę, jak i dziecko chowano w jednym grobie, ale z dala od głównej części cmentarza, często bez krzyża, bez imienia. Dla żyjących pozostawało tylko jedno – modlitwa i trumna z podwójnym ciężarem. Choć większość porodów odbywała się w domach i pod opieką kobiet, Kościół miał ogromny wpływ na to, jak postrzegano narodziny i śmierć. Kapłani nie brali udziału w samym porodzie, ale ich obecność była niemal obowiązkowa tuż przed lub tuż po nim. Jeśli kobieta była bliska śmierci, wzywano księdza do udzielenia ostatniego namaszczenia. Ale to nie wszystko. Duchowny miał też upewnić się, że dziecko zostanie ochrzczone, nawet jeśli nie przeżyje. Chrzest był kluczowy. Bez niego dusza dziecka uznawana była za zgubioną. W niektórych regionach Europy Kościół przeciwdziałał porodom w trumnie. Uznawał je za przejaw przesądu, niezgodnego z doktryną. Ale zwyczaj był tak silny, że nawet duchowni czasem przymykać musieli oko, zwłaszcza gdy widzieli, ile kobiet umiera przy porodzie. Co ciekawe, w klasztorach żeńskich również dochodziło do porodów, choć oficjalnie zakonnice miały żyć w czystości. Tam trumny porodowe również były znane, z tym, że nazywano je łoże pokory. Zapiski z niektórych klasztorów pokazują, że kobieta rodząca w grzechu musiała to robić w samotności, w ciszy i bez pomocy. Kościół, choć nie zawsze aprobował trumnę porodową, nie miał lepszej alternatywy. Nie było szpitali, nie było położnych w sutannach. Była tylko wiara i deski. Poród w średniowieczu był wydarzeniem zbiorowym. Kobiety rodziły w obecności innych kobiet. Nie było prywatności, nie było intymności. Czasem w izbie znajdowały się dwie, trzy, a nawet cztery kobiety, matki, sąsiadki, teściowe.
Bywało, że obecne były też dziewczynki, które miały nauczyć się, co je czeka. Jeśli kobieta zaczynała słabnąć, nikt nie krzyczał o lekarza. Nie było gdzie biec. Zamiast tego starsze kobiety szeptały modlitwy, przykładały zioła do czoła i obserwowały. Czasem wiedziały już, że nie przeżyje, zanim poród się skończył. Trumna porodowa stojąca u boku była przypomnieniem tego, co może się wydarzyć. Czasem służyła jako siedzenie dla akuszerki, czasem jako skrzynia na zioła, ale gdy kobieta nagle milkła, głowa opadała, a skurcze ustały. Wtedy wszystko cichło. Wiedziały. Starsza kobieta zamykała oczy zmarłej. Zasłaniano okna. Świeca zostawała jedna, ta odpalona w kościele. I w tej samej chwili, w której dziecko stawiało pierwszy krzyk, jego matka odchodziła. Niektóre kobiety w izbie płakały, inne milczały, jakby to nie było nic nowego, bo to naprawdę nie było nowe. Śmierć przy porodzie była wpisana w kobiecą codzienność, a trumna, w której to się działo, przestawała być tylko skrzynią, stawała się pomnikiem. Śmierć przy porodzie miała swój osobny rytuał pogrzebowy. Nie była traktowana jak zwykła śmierć, była tragiczna, ale też święta. Wierzono, że kobieta, która oddała życie, by urodzić dziecko, otrzymywała wyjątkową łaskę. Niektórzy mówili, umrzeć w bólu narodzin to jak umrzeć w bitwie, dla matki, dla Boga. Gdy kobieta umierała w trumnie porodowej, często nie wyjmowano jej z niej. Trumna ta stawała się jej miejscem spoczynku, dosłownie. Dodawano tylko kilka przedmiotów. Różaniec, chustę nasączoną olejkiem, zioła do ręki i czasem pajdę chleba, żeby miała co jeść w drodze. Jeśli dziecko także zmarło, kładziono je matce na piersi. Związywano im dłonie razem sznurkiem lnianym, znak, że są jednością. A jeśli niemowlę przeżyło, stawało się półsierotą już od pierwszego dnia życia. Pogrzeb był szybki, nie czekano. Ciało wynoszono jeszcze tego samego dnia lub następnego ranka, zanim zacznie się rozkład. Wiejska wspólnota niosła trumnę razem, mężczyźni przodem, kobiety z tyłu, z opuszczonym wzrokiem. Czasem na grobie kobiety, która zmarła przy porodzie, stawiano dwa krzyże, jeden za nią, drugi za dziecko. Choć mogłoby się wydawać, że zwyczaj rodzenia w trumnach zniknął wraz z rozwojem medycyny, jego echo przetrwało zaskakująco długo. Jeszcze w XIX wieku w niektórych wsiach Europy Środkowej praktykowano porody w skrzyniach wyłożonych tkaniną.
Nie zawsze były to trumny w dosłownym sensie, ale nosiły ich symbolikę. Starsze kobiety mówiły wprost: zawsze tak rodziłyśmy, nasze matki, nasze babki i my też. W wielu rodzinach trumna porodowa była przechowywana przez dekady. Nie w stodole, nie w piwnicy, ale na strychu, blisko domu. Drewniana, zadbana, czasem nawet z grawerem. Rodzaj rodzinnej relikwii, której nie wolno było wyrzucić. Niektóre z tych trumien służyły aż trzem pokoleniom kobiet. Były wyciągane tylko wtedy, gdy zachodziła potrzeba. Po porodzie czyszczone, okadzane ziołami, ponownie pobłogosławione przez księdza i odkładane na następny raz. Trumna stawała się symbolem cyklu życia, w którym narodziny i śmierć były ze sobą nierozerwalnie związane. Nie była znakiem rozpaczy, lecz pokory. Nie przerażała, bo była znana, bo była nasza. Współczesny świat patrzy na trumnę porodową z przerażeniem, ale w średniowieczu i długo później była to forma opowieści o kobiecym losie. Trumna była początkiem i końcem, kołyską i grobem, nadzieją i rezygnacją. W niej spotykały się ból, modlitwa i życie. Trumna porodowa była też wyrazem kontroli. Choć kobieta nie miała wpływu na swoją śmierć, mogła przygotować miejsce, w którym ją przyjmie. W ten sposób odzyskiwała choćby minimalną władzę nad własnym losem. Była gotowa, z ciałem ułożonym, ziołami przy sercu i modlitwą na ustach. Niektóre trumny były personalizowane. Na przykład w regionach dzisiejszej Polski i Czech wypalano na nich imię kobiety, jej datę ślubu albo życzenie na przyszłość. Jeśli przeżyję, niech syn będzie silny. Niech Bóg mnie zabierze lekko. Daj mi córkę, ale nie odbieraj mnie. Czy to nie brzmi jak szept przez czas? Współczesna medycyna odmieniła los kobiet, ale zrozumienie historii trumny porodowej to nie tylko lekcja o bólu, to także przypomnienie, jak niewiele trzeba było, by życie i śmierć zajmowały ten sam kąt w izbie. Dziś w muzeach rzadko znajdziemy trumny porodowe. Nie przetrwały, bo były zwyczajne, zwyczajne, a zarazem najważniejsze. Niezdobione złotem, nie z epoki wielkich bitew, ale z drewna, które pamiętało oddech, ból i modlitwy.
Kobiety, które rodziły w trumnach, nie miały pomników, nie pisały pamiętników, nie zostawiły kronik, ale zostawiły coś innego. Milczące dziedzictwo pokoleń przekazywane w słowach matek do córek, w ciszy izb, w rytuałach tak starych, że zapomniano ich początek. Dziś patrzymy na te zwyczaje z dystansem, może nawet z przerażeniem. Ale warto pamiętać, trumna porodowa nie była wyłącznie narzędziem śmierci. Była symbolem walki, pokory i nadziei. W świecie, w którym kobieta miała niewiele, to drewno było jej terytorium. W nim rodziła, w nim umierała i w nim stawała się częścią historii, choć bez imienia. Może właśnie dlatego warto o niej mówić, bo za każdą z tych trumien stała żywa kobieta, która się bała, ale rodziła dalej.